Bardzo dziękuję <clears throat> za prezentację, za przybycie. Mam takie pytanie i refleksję. Czy Państwo widzicie, co tutaj się wyprawia? Bo to się wydaje takie zupełnie normalne, że mamy szereg prezentacji, ktoś o czymś tam mówi, pokazuje. Natomiast ja bym chciał zwrócić uwagę, że oto jednostki naukowe współpracują z biznesem. Że oto nauka słucha biznesu, a biznes słucha nauki. Że oto dzieje się coś też niezwykłego, mianowicie mamy na przykład Krzysztofa Witczaka, który z firmy globalnej marki przybliża nam najlepsze praktyki z całego świata i robi to za zupełną darmochę. Mamy od rana dzisiaj szereg niezwykłych technologicznych, biznesowych prezentacji, które są robione pod wspólną marką HPC for Poland. Mamy prezentacje, które Państwo możecie wykorzystać i do których prelegentów możecie się zwrócić w każdej chwili. Tak to właśnie się dzieje w Poznaniu, w Wielkopolsce, że nie tylko jednostki naukowe współpracują ze sobą, bo mieliśmy dzisiaj Park Technologiczny, mieliśmy dzisiaj Poznańskie Centrum Superkomputerowo-Sieciowe. Za chwilę będziemy mieli na scenie Politechnikę Poznańską i mało tego, w HPC for Poland mamy jednostki naukowe spoza Wielkopolski. Bardzo dziękuję jeszcze raz Krzysztofowi, panu rektorowi Zachodniopomorskiego Uniwersytetu Technologicznego. Zobaczcie Państwo, jednostka naukowa, która przyszła i pokazała na scenie nie tylko to, co robi i co bada, ale pokazała na scenie firmę, z którą współpracuje. To się nie zdarza na co dzień. Także bardzo jestem ciekaw, o jakiej współpracy, z jakimi firmami dowiemy się teraz od pana profesora Pawła Pawlewskiego, który na co dzień pracuje w intralogistyce, ale też bardzo intensywnie wspiera biznes. I jaki przykład współpracy z biznesem usłyszymy z tej strony? Zapraszam.
Dzień dobry Państwu. Właśnie odkryłem zagadkę mojego prelegenta Krzysztofa, jak można mówić do widowni, stojąc plecami do swojej własnej prezentacji. Już to umiem. <laughs> Chciałem też powiedzieć, również nawiązując, że nie trzeba być z konsultingu, żeby dojść do wniosku, że 15 minut to nie jest zbyt Długi okres czasu, żeby powiedzieć to wszystko, co by się chciało. Dziękuję za przedstawienie Adamowi. Krzysztof wprowadził Państwa do generalnie tematyki Industry 4.0, przemysłu 4.0, w związku z czym ja tego już nie muszę robić. Natomiast chciałbym się skupić na takim podejściu, które my w tej chwili stosujemy, czyli na jednej z technologii przemysłu 4.0, konkretnie na cyfrowych bliźniakach. Tytuł prezentacji jest Transformacja cyfrowa intralogistyki. Dlaczego intralogistyki, to za chwilę też wytłumaczę. Tu jest taki rysunek wzorowany na dostępnych grafikach Siemensa. Chciałbym zwrócić uwagę przede wszystkim tutaj na kilka elementów, czyli symulacja produktu, symulacja procesu, pojęcie intralogistyki, które od kilkunastu lat zostało wprowadzone przede wszystkim w Niemczech, jest traktowane jako spójne patrzenie na to, co się dzieje we fabryce. Czyli procesy logistyczne, procesy produkcyjne faktycznie traktujemy jako jeden spójny system. No i też bardzo istotna sprawa, o której na przykład Krzysztof nie mówił, czyli jednak to, że Lean, ciągłe doskonalenie jest nadal bardzo istotne i jest bardzo wiele publikacji, które integrują myślenie leanowskie z technologiami przemysłu 4.0. Z prawej, z lewej strony się pojawiają takie trzy hasła, które faktycznie są w jakiś sposób fundamentem dla tutaj mojego myślenia. Pierwsze to jest Copy Exactly, to jest strategia Intela przy budowaniu fabryk. 1 do 1 należy interpretować to w ten sposób, że naszym zamierzeniem jest, aby inżynierowie, którzy pracują w fabrykach, projektowali i przeprojektowywali cyfrowe fabryki w taki sam sposób, jak to robią u siebie w zakładzie, w fabryce. Czyli żeby nie musieli się uczyć jakichś dodatkowych umiejętności po to, żeby budować cyfrowe bliźniaki. Step by step to jest związane z tym, że jednak to, o tym już przedtem pan rektor mówił, standaryzacja i metodyczne podejście, krok po kroku. Ja nie będę dyskutował, proszę Państwa, tutaj samego pojęcia digital twin, dlatego że w literaturze możecie Państwo znaleźć bardzo dużo różnych definicji. Zapraszam tutaj do spojrzenia na tą publikację, gdzie to jest wyjaśnione. Chciałbym tylko zwrócić uwagę, że w przypadku, o którym ja w tej chwili chciałbym Państwu parę słów powiedzieć, mówimy o cyfrowym bliźniaku fabryki, ale o podejściu procesowym. Nie mówimy o cyfrowym bliźniaku jakiegoś obiektu, bo to stosunkowo proste jest do odwzorowania. Natomiast w przypadku procesów jest to dosyć skomplikowane ze względu na to, że proces jest pojęciem abstrakcyjnym. Ciężko to Opisać, oddać. Generalnie to, co się dzieje w trakcie projektowania, przeprojektowania fabryki, można ująć w takich trzech krokach, przy czym najważniejszy to jest ten krok związany z uzyskiwaniem rezultatów, bo faktycznie oceniamy, czy plan produkcji jest realizowany, czy nie jest realizowany. Dopiero potem, w zależności od tego, czy mamy te podstawowe KPI osiągnięte, szukamy przyczyn niepowodzenia lub też w jaki sposób to poprawić. Dlatego też te analizy tu są podzielone na takie trzy grupy. Pomiędzy tymi krokami istnieją oczywiście interakcje, sprzężenia zwrotne. Sama faza przygotowania danych to jest dosyć dużo tego. Są dane procesowe, topografia fabryki, powiązania, relacje. No właśnie, i teraz projektowanie, przeprojektowanie, faktycznie narzędzia, które są dostępne, są uzależnione od skali. Najpopularniejsze biznesowe narzędzie, jeszcze nie SAP, ale Excel jest tym pierwszym krokiem, w którym faktycznie wszędzie w biznesie jest używane. Drugie, symulacja. W momencie, kiedy nie ogarniamy, okazuje się, że narzędzia symulacyjne potrafią nam bardzo pomóc. Ale narzędzia symulacyjne, te, które są dostępne w tej chwili na rynku, są przede wszystkim obiektowe. Ja to nazywam sytuacyjne, samo hasło problem solved, czyli do rozwiązania konkretnego problemu. Natomiast kiedy mówimy o fabryce, to faktycznie powinniśmy mówić o rozwiązaniu takim holistycznym, obejmującym pewną całość. Dlatego też to pojęcie cyfrowego bliźniaka fabryki procesowego dotyczy faktycznie wszystkich relacji, tego wszystkiego, co w fabryce się dzieje. Żeby uzyskać, to są dwa bardzo istotne kroki. Pierwsza sprawa to jest strukturyzacja fabryki, czyli trzeba nauczyć się patrzeć na tą fabrykę w taki sposób, aby można było zidentyfikować wszystkie relacje logiczne, wszystkie relacje przestrzenne, tak żeby można było identyfikować, adresować faktycznie każdy element, każdy obiekt fabryki. No i druga rzecz, jeszcze bardziej istotna, to jest strukturyzacja procesu. Ta strukturyzacja procesu, ona powinna być realizowana w taki sposób, żeby procesy te rzeczywiste odwzorowywane były w świecie cyfrowym dokładnie w taki sam sposób.
Dlatego też punktem wyjścia faktycznie jest standaryzowana praca, pojęcie linowskie, z których się buduje marszruty operatorów i w ten sposób można uzyskiwać faktycznie automatycznie wszystkie potrzebne analizowe, potrzebne rezultaty. To właśnie 1 do 1 polega na tym, żeby tak jak standaryzujemy pracę w fabryce, to samo robić w świecie cyfrowym. No i to się już udaje, dlatego że opis marszrut, który Państwo macie tutaj w tej tabeli, to faktycznie jest identyczny z marszrutami operatorów, czy robotów, czy ludzi, którzy funkcjonują w fabryce. Ale mając tak przygotowany materiał, tak opisane procesy w postaci cykli, z automatu możemy otrzymywać wyniki w postaci diagramów obciążenia operatorów. Efekt tego tutaj macie Państwo już strukturę jakby od środka takiego systemu, gdzie kluczowa sprawa to jest to, co tutaj jest na dole, czyli zestaw instrukcji 1 do 1 odpowiadający tym instrukcjom, które wykonywane są przez operatorów, czyli nie ma całego zestawu funkcji oprogramowania, budowania abstrakcji po to, żeby odwzorować ruch w fabryce, który jest realizowany. Z tych instrukcji są budowane cykle, cykle powtarzalne, które odpowiadają standaryzowanej pracy. No i potem jest poziom zarządzania tymi cyklami, jest cały szereg narzędzi, które to umożliwiają. I teraz to, co Państwu tutaj mówię, to nie jest wizja, to już funkcjonuje w środowisku, które my nazywamy LogABS i jest to jeden z elementów narzędzi, które są niezbędne do tego, aby cyfrowe bliźniaki budować.
Jeszcze 2 minutki.
Tu jest cała lista. No i my w tej chwili jest realizowany projekt związany z obiegiem wewnętrznym części, które nie występują.
Czas nie minął, ale bateria pewnie wysiadła. To zamieńmy.
To dziękuję. <laughs> Myślałem, że ktoś switch off zrobił. Projekt tutaj jest realizowany we współpracy z Volkswagenem, gdzie cała linia montażowa jest odwzorowana już w cyfrowym bliźniaku. Natomiast są dwa elementy, na które chciałbym Państwu jeszcze zwrócić uwagę. Jeden to dotyczy ruchu AMR-ów, czyli autonomicznych robotów mobilnych, które z jednej strony staramy się zarządzać taką flotą AMR-ów. W przyszłości planujemy tą komunikację online, czyli żeby w modelu tym cyfrowym ruch robotów był oddawany 1 do 1. I druga rzecz, o której będzie mój następca tutaj mówił, pan Miłosz Ciżowski, odnośnie projektowania stanowisk w fabryce, czyli takiej pracy z telefonem komórkowym czy też z tabletem na hali, a automat generuje nam model tego cyfrowego bliźniaka już w modelu symulacyjnym. Także Miłosz, zapraszam cię, chyba że tutaj Adam. Ja dziękuję.